Okej, tak więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanał o tematyce zarabiania w internecie i tak dalej, i tak dalej. Na tych filmikach pokazuję różne sposoby na zarobek w internecie i dzisiaj opowiem Wam o aplikacji, o której ostatnio tutaj nagrywałem filmik. Jest to aplikacja właśnie służąca do zarabiania na telefon przez słuchanie muzyki i generalnie dzisiaj dostałem właśnie wypłatę z niej i po prostu pokażę, że ona serio wypłaca, żeby nie było, że ja tutaj jakieś skamy reklamuję. I po prostu, e, jeśli Wy nie wiecie, co to za aplikacja, to też wytłumaczę, o co chodzi, już mam ją tutaj specjalnie włączoną. Ok, tak więc jeśli jesteście tutaj nowi na kanale, zachęcam Was wszystkich do zostawienia subskrypcji oraz jeśli tam macie jakieś fajne pomysły na zarobek w internecie, możecie skomentować ten filmik. No a bo dlatego fajnie go zasubskrybować, no bo kurde tutaj jest pełno jakichś fajnych takich pomysłów na zarobek w internecie. Na razie się właśnie skupiam, żeby to był zarobek w internecie dla wszystkich, czyli właśnie dla osób, które też nie mają osiemnastu lat. Ale teraz już przechodzimy do odcinka. Tak więc słuchajcie, tutaj właśnie opowiadałem ostatnio na tym filmiku o aplikacji, o właśnie, o tym na tym filmiku, o aplikacji służącej właśnie do zarabiania w internecie poprzez właśnie tutaj sobie słuchania muzy-, tam słuchania muzyki. Dobra, ja sobie odłączę tutaj ładowarkę i tutaj po prostu generalnie właśnie słuchamy sobie muzyki i przez to dostajemy punkty. Ja już z niej troszeczkę właśnie skorzystałem, zarobiłem tam właśnie piętnaście tysięcy punktów, no i generalnie tak długo trwała wypłata, że teraz już mam nawet szesnaście tysięcy punktów, więc tutaj jak wejdziemy sobie w ten, w zakładkę Redem, to widzicie, że znowu mnie stać tutaj na PayPala, czyli po prostu, bo ja sobie ostatnio wypłaca-, wypłacałem sześć dolarów, ale teraz, ale teraz, uwaga, uwaga, zbieram sobie na ten zegarek, czyli tam zostało mi mniej więcej dwa tysiące punktów, chyba że wiecie co, nie wiem, czy udałoby nam się na tego mini drona nazbierać, bo ja ostatnio w tym odcinku mówiłem, że generalnie nie polecam w tych aplikacjach sobie jakichś takich zegarków brać jako takie nagrody, bo to nie wiadomo, czy wam przyślą. I powiem wam, że właśnie tutaj testowałem i wypłata na PayPal działa, zaraz wam tutaj wszystko pokażę. Ja sobie wypłaciłem te sześć dolarów i tutaj teraz właśnie rozkminiałem, że dobra, że skoro tutaj wypłaciłem te sześć dolarów, to myślę, czy po prostu nie skorzystać właśnie z tych ofert, tych, no tak jakiś tam właśnie, bo mogę tam sobie te AirPody kupić, jakieś takie, ale ja sobie zamawiałem ostatnio takie, no bo mi się popsuły takie słuchawki Bluetooth, tylko nie wiem, gdzie one teraz są, ale no ja po co mam mieć dwa takie same rzeczy, jak w-, można tutaj sobie albo takiego śmiesznego drona, albo tutaj jakieś zegarki i w sumie mam dwa tysiące punktów, a to nie jest jakoś trudno teraz, ale jednak do tego drona to jest czterdzieści tysięcy punktów, więc ja nawet nie mam połowy tych punktów, więc nie wiem, czy nam by się udało nazbierać na tego drona i potem po prostu, e, pokazać to, że serio ta aplikacja, mo-, no w sumie przetestować, bo może się okazać właśnie, że na takich rzeczy nam nie wyśle. Ale dobra, przechodzimy teraz właśnie do tego, że wypłaciłem sobie pieniądze z PayPala, no bo tam słuchałem jakoś tam <laughs> cza-, często i tutaj pokazywałem też sposób, że po prostu łączyłem się przez słuchawki Bluetooth Czyli tutaj włączałem sobie to całe Wi-Fi, znaczy nie, <laughs> znaczy słuchawki, czyli włączałem Bluetooth, sorki, pomyliło mi się, bo spojrzałem na Wi-Fi, tak sobie powiedziałem, więc no działa ta aplikacja i tutaj nazbierałem te punkty i pamiętam, że właśnie jakiś czas temu sobie wypłacałem i powiem Wam, że dostałem maila, że oni tą wypłatę mi zrobią w przeciągu od jednego do dwóch dni. Niestety ja to też w dni roboczych, czyli po prostu nie licząc po nie, soboty i niedzieli. A ja niestety właśnie, kurczę, sobie chyba wypłacałem w piątek i dopiero, no czyli minął piątek, sobota, niedziela, poniedziałek i we wtorek właśnie chyba o szesnastej mniej więcej dostałem maila potwierdzającego tutaj, że jakby no przysłali mi, czyli tutaj widzicie jest nazwa tej aplikacji cała i tutaj właśnie, że przysłali mi te sześć dolarów. Oczywiście tutaj była prowizja, bo tutaj jest też napisane w sumie, że no tutaj jest też właśnie ta prowizja w angielsku. Więc tutaj dostałem no pięć przecinek siedemdziesiąt sześć dolarów, a nie sześć dolców, no ale w każdych aplikacjach zawsze tutaj właśnie są te prowizje, więc to jest jakby nieuniknione, więc jakby dostałem maila. Potem właśnie tutaj schodziłem niżej, tutaj musiałem y, potwierdzić y, tam claim your money, ponieważ ogólnie się zdziwiłem, jak tutaj nacisnąłem, że wypłata PayPal, to mnie nie prosiło w ogóle o maila, tylko wysłało mi tą wiadomość na maila, na którym się zalogowałem i byłem taki zdziwiony, bo ja mam kilka maili i właśnie ten mail, gdzie mam PayPala, to był zupełnie inny niż ten, na którym się zalogowałem tutaj na tej aplikacji. Ale właśnie tutaj chodziło o to, że oni przysłali nam taką wiadomość, tutaj po prostu jak się nacisnęło Claim Your Money, no już ja niestety to zrobiłem, to wystarczyło właśnie tutaj podać swojego maila i potem przysłali tutaj na PayPala naszą, y, tam, no, zapłatę. Czyli tam jak widzicie zarobiłem pięć przecinek siedemdziesiąt sześć dolarów i tutaj właśnie też widzicie, że, że tutaj jest ten current media, żeby nie było. I tutaj też dodatkowo właśnie teraz mam piętnaście dolarów na tym koncie PayPalowym i jak widzicie to jest mniej więcej sto sześćdziesiąt dwa złote, bo tutaj jeszcze mam inne tam dolary z jakichś innych rzeczy, więc jakby tutaj to wszystko działa. I teraz ja mogę to sobie też, y, jeszcze tam odświeżyć, żeby nie było, tylko pewnie teraz mi przybliżenie na tym PayPalu nie zadziała. A dobra, już się nacisnęło, a nie działa, więc okej, bo się bałem, że tutaj właśnie się pokaże jakieś takie moje dane, ale jak widzicie tutaj sobie odświeżamy, to trochę trwa i jak widzicie też to nie jest tam scam, normalnie pięć dolarów, tam prawie sześć dolarów w sumie tam zostało przysłane u nas tam na ten nasz PayPal cały, więc jest to fajna opcja. Powiem Wam, że to troszeczkę trochę mi to zajęło jakby, żeby to nazbierać, ale wiecie co, no jeśli nie macie osiemnastu lat i nie możecie jakoś tam pracować czy coś, ale chcecie sobie zarobić pieniądze, to jest to fajna opcja. No widzicie, ja już mam tutaj dostępne kilka rzeczy i jednak czekam, jednak czekam. Zobaczymy, może poczekam, rozkminiam właśnie, bo tam chyba dwa tysiące punktów mi zostało, żeby na przykład ten zegarek sobie zrobić. I zobaczcie, to jest bardziej opłacalne, bo Na przykład tutaj mam piętnaście tysięcy punktów i tu mam, no na PayPala możemy tam wystawić też, no, że zarobimy sześć dolarów, tak? Więc mamy jakby sześć dolarów za piętnaście tysięcy punktów, a zobaczcie, że tutaj za osiemnaście tysięcy, czyli o dwa tysiące punktów więcej, ten zegarek ma niby wartość osiemdziesiąt dolarów, więc jest to w teorii bardziej opłacalne, ale właśnie też jest takie ryzyko, że nie wiadomo, czy nam przyślą. Oczywiście tutaj właśnie, jak już mówiłem, PayPal to jest sprawdzona rzecz, więc wy możecie sobie tutaj przesyłać, a ja chcę właśnie tutaj dla filmiku specjalnie zrobić coś takiego, że tutaj jakąś rzecz od nich tam zamówić za te punkciki. Zobaczcie, ten dron jest warty dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów, czyli w sumie no ma, mała różnica. Zobaczcie, tutaj siedemdziesiąt dziewięć to jest jakby różnica tam tych dwudziestu dolarów, ale jednak widzicie, że punkt, no tutaj dużo trzeba punktów na tego mini drona takiego, ale zdecydowanie myślę, że takie coś jest ciekawsze niż, niż tutaj jakiś zegarek, ale jak kto woli, dobra. Więc tutaj omawialiśmy sobie te nagrody, a teraz opowiem Wam mniej więcej o tym, jak tutaj się zarabia, ponieważ na tej aplikacji są dwie rzeczy, tam w sumie kilka rzeczy do zarobku. Pierwsze, tutaj jak teraz sobie zablokowałem ten ekran, to wyskakują takie reklamy i tutaj jak widzicie, za to też dostawaliśmy punkty. Ja to na początku, gdy odblokowałem ten ekran, to mi jakby przydzieliło tam trzydzieści punktów i tutaj zauważyłem, że co dwie godziny jakby daje te trzydzieści punktów. Dodatkowo jak widzicie, tutaj mamy te punkty całe. Mamy tutaj jakieś tam share opinion i tak dalej. Te quick earn video, czyli po prostu oglądanie wideo za te punkty, to oni nie, nie, nie dają tych punktów jakby, ale <laughs> generalnie właśnie no to jest taki błąd tej aplikacji, nie wiem dlaczego, tak niefajnie w sumie. Ale właśnie główną taką rzeczą tej aplikacji to jest właśnie to, że słuchamy sobie muzyki i potem dostaniemy za to jakieś tam punkciki. I teraz w tym momencie ja bym puścił jakąś muzykę, tylko w tym jest problem, że no tutaj pewnie będą jakieś tam y, piosenki, które no niestety no są objęte prawem autorskim, a ja nie wiem, gdzie mam słuchawki, <laughs> więc pójdę sobie, tak sobie szybko tutaj poszukam tych moich słuchawek, dobra, już mam je. Tutaj pooglądacie sobie moją podłogę przez chwilę. Dobra, no więc tutaj już mam moje słuchawki. Więc ja teraz je sobie włączę, żeby tak nie było, że tutaj puszczam jakąś muzykę, która łamie prawa autorskie. Tu powinno mi się zaraz podłączyć, ewentualnie będę musiał to zrobić ręcz-, ręcznie, bo czasami się podłączałem do innych urządzeń i mi czasami tak się nie łączy z tym. Ale właśnie tutaj za słuchanie tych piosenek dostajemy te punkty. I to jest w sumie fajna rzecz. Ja tam mniej więcej w pół godziny robiłem sześćset punktów.
Więc jest to spoko, ale powiem Wam, że też jest taki minus, że w tej aplikacji po jakimś czasie oni jakby robią taką <laughs> zależność, że tutaj gdy Ty masz już dużo punktów, gdy ja mam na przykład teraz te szesnaście tysięcy, szesnaście tysięcy pięćset, to widzicie, że ja będę dostawał mniej punktów niż na początku. To jest taki minus, ale w sumie dlatego się zdziwiłem, czemu tutaj jakby właśnie jest więcej tych punktów, no że za dziesięć tysięcy, no za dwadzieścia tysięcy punktów na przykład możemy dziesięć dolarów wypłacić, a tutaj właśnie za sześć dolarów jest tylko piętnaście tysięcy punktów, więc rozkminiałem, o co tutaj chodzi, bo te punkty są tak troszeczkę pomieszane, że bardziej się opła-, a w ogóle się podłączyłem? Nie, nie podłączyłem się jeszcze, to ja się podłączę tylko tutaj do Bluetootha, no zaraz, bo mi tutaj właśnie czasami to się nie łączy, żebym tutaj sobie zapuścił jakąś muzyczkę. Bluetooth sobie wpiszę, uwaga, blue, oj, no tak wpisałem Bluetooth, ok. Teraz są te urządzenia moje śmieszne, się łączę w J B L-a. Pozdro. Mm. Te słuchawki w ogóle są głupie, bo mi nie <laughs> działa jedna ten. Jedno się popsuło, więc nie polecam ogólnie. Więc słucham tylko tych rzeczy na jednej słuchawce. Ok, i teraz mam połączone już, widzicie, wszystko jest ok. I teraz w tym momencie, gdy ja sobie puszczę tutaj stację radiową, to będę zarabiał za to pieniądze. Aha, tylko widzicie, że teraz mam enabling is suspect, znaczy, e, zarabianie is suspected. Ja przeczytam enablingach, miałem na, na, no, przeczytać earning, sorry. Tutaj czasami właśnie nie widzę, jak nagrywam, więc jak widzicie, trzeba jednak sobie włączyć głos, żeby tutaj to działało. I teraz dopiero będę mógł zarabiać za to, a te słuchawki sobie już mogę wywalić, bo nie chcę, żeby tam <laughs> było słychać dźwięku. I teraz w tym momencie, gdy leci sobie jakaś taka pioseneczka śmieszna, to my zarabiamy na tym pieniądze. Ok. I teraz w tym momencie właśnie powiem Wam, że na początku jest łatwiej, na początku jest łatwiej zarabiać, macie więcej punktów. No i powiem Wam, że jednak właśnie tak jak ja rozkminiałem, żeby wypłacać sobie te pieniądze, to o, widzicie, że tutaj też nam się jakby, to tylko jak chcecie wypłacać pieniądze, to najlepiej tych te sześć dolarów, sześć dolarów i tyle. Albo nawet lepiej, żebyście zrobili to za trzy dolary. Wypłacajcie, nie, bardziej właśnie opłaca się wypłacać to za trzy dolary, ponieważ potem, jeśli już będziecie mieli coraz więcej punktów tutaj w tym ok-, w obszarze, to wtedy będziecie dostawali, znaczy no właśnie, jeśli będziecie mieli więcej punktów, to mniej więcej między dziewięć tysięcy a piętnaście tysięcy będą Wam coraz bardziej spadać. Więc to jest właśnie tak zależne, że, że zobaczcie, że tutaj macie te trzy dolce za dziewięć tysięcy punktów, a tutaj niby macie za piętnaście tysięcy punktów aż sześć dolców, czyli jakby dwa razy tyle, a nie płacicie osiemnaście tysięcy punktów. A ta aplikacja właśnie robi tak, że ona po pewnym czasie Wam zmniejsza te punkty, a potem jak będziecie mieli zero punktów, to dostajecie znowu wie-, więcej punktów. O, tak miałem powiedzieć. Czyli na początku dostajecie więcej punktów, więc najlepiej opłaca się wypłacać, y, PayPalem, y, te trzy dolce jednak.
Ale ja tutaj specjalnie zbierałem te sześć dolców, żeby tutaj wypłacić. A teraz będę zbierał na jakąś rzecz. Tutaj będę zbierał sobie tutaj na jakąś rzecz. Właśnie rozkminię potem, czy albo ten dron, albo jakiś zegarek. I zobaczymy w kolejnym odcinku, czy tutaj coś tam uda nam się dostać, to czy nam to wyślą, bo jakby PayPal już wysłali. Tutaj właśnie taki fajny mail dostałem, czyli tutaj, o, czyli oni tutaj nie kłamią, że nam płacą za to, za słuchanie muzyki, ale, ale zobaczymy, jak to będzie z tymi rzeczami. Więc po prostu na tym polega aplikacja. Rejestrujecie się, link do tej aplikacji będzie w opisie. Rejestrujecie się, słuchacie sobie muzyki, możecie ją puszczać na głos, bo tutaj jest pełno jakichś takich stacji radiowych. Ja to robiłem <laughs> tak, że właśnie podłączałem się pod słuchawki Bluetooth, puszczałem te piosenki, no i generalnie ich nie słuchałem, taka prawda, no sobie tak się przyznaję do tego. I potem właśnie można sobie tutaj wypłacać jakieś pieniądze i w tym momencie nam się troszeczkę już właśnie więcej zebrało. Bo tutaj nie wiem, czy nagrałem, jak one tam rosły, więc na takiej zasadzie tutaj to działa. I jeszcze powiem Wam, bo nie wspomniałem o tym na ostatnim odcinku, że tutaj to B B, to one jakby boostują, o tak mogę powiedzieć, boostują te punkciki wasze, no to B B to po prostu ym, będziecie mieli więcej punktów i jeśli kupicie sobie takie B B, to dostajecie, <laughs> ja to tak mówię B B, to chyba tak nie powinno się mówić, ale tak, no ostatnio tak powiedziałem, więc nieważne. Jak sobie to zakupicie, to dostajecie wtedy przez trzydzieści dni dwa razy więcej punktów, więc zobaczcie, że tutaj też jednak ten zegarek, to zobaczcie, tutaj też on kosztuje niby osiemnaście tysięcy punktów, ale dostajemy jednego B B i tutaj też widzicie, że w przypadku kolejnego zegarka dostajemy dwa, dwa B B, czyli w tym momencie jak jest tutaj na przykład taka najlepsza rzecz, to jest chyba jakiś, nie wiem co to w ogóle jest, zaraz zobaczymy po angielsku, a projektor taki, właśnie zapomniałem nazwy, to on jest wart jakby sto trzydzieści dolarów, ale też dostajemy cztery T B B, czyli w ciągu miesiąca byśmy zarabiali cztery razy więcej punktów i wtedy, jeśli byśmy sobie takie coś kupili, to dodatkowo łatwiej byśmy nazbierali na kolejne rzeczy, więc to jest w sumie fajne. Więc może w serio tam poczekam na tego drona, bo wtedy bym tam miał trzy razy więcej punktów i to też byłoby opłacalne, bo wtedy mógłbym więcej zarabiać na tego PayPala, bym miał w sumie trzy razy większe szanse. No, więc na tym w sumie polegał ten odcinek, pokazałem, że ta aplikacja jakby serio wypłaca. Jeśli się uda, jeśli się uda nazbierać, jeśli w ogóle mi przyślą, <laughs> jeśli mi przyślą jakąś rzecz z tych tutaj, które są, bo nie wiem, mogliby nie przysłać, mogliby nas oszukać, to wtedy też nagram kolejny odcinek z tym. A ja już się z Wami żegnam, tak więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli jesteście tutaj nowi na kanale, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, no, na kanale CzasToPieniądz, ponieważ tutaj pokazuję właśnie różne fajne sposoby na zarobek w internecie. I ja już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.